No i tu jeszcze wam pokażę coś, czego być może za kilka lat nie będzie. To jest taki stary przystań taka rybacka dla miejscowych rybaków. Jak kraj się nastawi całkowicie na turystykę, to ja myślę, że to zniknie, bo to takie jest troszeczkę, jak widać, dziadowskie. Podobnie było w Dubaju 15 lat temu. Tam pamiętam nawet był taki port, gdzie były normalnie, gdzie był ubój złowionych rekinów i tam pofotografowałem te rekiny takie z poobcinanymi płetwami. Widok okropny, dlatego nawet nie dawałem tych zdjęć tam do tego, nie podlinkowywałem pod YouTube'a, pod moje filmy, no bo zaraz YouTube by to uznał za jakieś po prostu nie nadające się do publikacji i by mi jakąś blokadę nałożył. No i jak byłem tam 15 lat temu w tym Dubaju, no to były na przykład wszędzie takie, w tej dzielnicy były ostrzeżenia na stacjach metra, że nie wolno do metra wsiadać z rybami. No a później pojechałem w to samo miejsce, już śladu nie było po tym porcie rybackim. Także ja myślę, że ten... Tak, hello. Ah, very good. I just look.
Yes, good.
It's not problem? Yeah. Dobra, i tutaj tak. No tutaj też mają gołębie. Dziwne, dziwne, że nie sokoły. Ale może któryś to z nich to taki sokół jest. <laughs> No i do końca tej mierzei nie będę szedł, bo ona tam się ciągnie i ciągnie, ale tak wam pokażę te łódeczki właśnie. Takie nieco prymitywne, aczkolwiek silniki same drogie. Także i o dziwo nie ma aż tak dużo śmieci, bo przykładowo jak wejdziecie sobie do takiego portu, na taką przystań gdzieś tam w Egipcie, to się przerazicie. No i tu nie śmierdzi, tak? A w Egipcie, no powiem szczerze, że przydałaby się maseczka na twarz, tak właśnie znienawidzona przez ludzi wolnościowych. Ale do czegoś została wynaleziona.
No i to chyba tyle. Pokazałem, co mogłem. A teraz następny punkt mojej wycieczki to jest muzeum tutaj narodowe, także z muzeum też Wam coś nagram. Natomiast te miejsce, lokalizację dostajecie w opisie. Zapraszam tradycyjnie do opisu.